A z nami Julia Burzykowska, zdobywczyni trzeciego miejsca w tegorocznym konkursie literackim, który został zorganizowany przez Szkołę Pijarską w Łowiczu. E, Julia, pan dyrektor podczas rozstrzygnięcia konkursu podał taką e, znaczącą liczbę stron, które musieliście przeczytać, aby przygotować się do konkursu. Czy powiesz naszym czytelnikom, ile to było stron?
Tak, było to tysiąc osiemset stron, dość spora liczba.
Jak długo zajęło ci przeczytanie tych wszystkich książek?
Mm, razem z interpretacją i zastanowieniem się zajęło mi to około trzech tygodni.
Wow, to i tak wydaje się bardzo szybko <laughs> opanowałaś materiał potrzebny do tego konkursu. Czy sam konkurs, kiedy już do niego przystąpiłaś, wydał ci się trudny?
A, owszem, nie spodziewałam się aż takiego poziomu trudności, e, ale myślę, że dałam radę, skoro wyniki, e, są takie, jakie są.
No właśnie, ale czy od razu spodziewałaś się, że będzie to takie wysokie miejsce?
Szczerze mówiąc, nie wiem. Już wcześniej miałam okazję dwa lata wcześniej brać udział w konkursach czytelniczych w, w tej szkole i dwukrotnie zajęłam pierwsze miejsce. To też w tym roku spodziewałam się, idąc na konkurs, że może też coś się uda. E, aczkolwiek widząc mm, poziom trudności na konkursie, już nie byłam taka pewna.
Czyli ty jesteś weteranką tego konkursu, nie pierwszy raz, kiedy zdobywasz w nim wysokie miejsca i udowadniasz, że lubisz czytać, przychodzi ci to łatwo, tak?
Tak.
I przyswajasz to, co jest w treści tych książek.
Tak.
Jakie są twoje ulubione książki?
Ojej, nie cierpię tego pytania, ponieważ ja książki pochłaniam, yy, i czytałam ich naprawdę bardzo dużo i naprawdę bardzo dużo z tych książek, e, to są książki dobre, świetnie napisane, ale muszę przyznać, że najbardziej fascynuje mnie twórczość Zbigniewa Nienackiego, seria pod tytułem Pan Samochodzik.
Dzisiaj też otrzymałaś nagrodę książkową. Jak myślisz, kiedy przeczytasz tą książkę?
Jak najszybciej.
<laughs> Życzę ci samych sukcesów i żeby ta pasja do czytania towarzyszyła ci zawsze. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.